Witamy w Powerze. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jak z remasterem kultowego Crash Team Racing poradziło sobie Activision, a także zaprezentujemy growy serwis informacyjny oparty w większości o wydarzenia dziejące się na targach elektronicznych E trzy. Które wirtualne wyścigi samochodowe są najbardziej uwielbiane przez graczy? Uchodzące za realistyczne symulatory pokroju Gran Turismo lub Forza Motorsport, w których nasze rezultaty są uzależnione od precyzji kierowania autem? Czy będą to jednak kapitalne graficznie, ale charakteryzujące się nieco bardziej umownym stylem jazdy produkcje pokroju Drive Club? A może stawiające na dynamiczną akcję i całkowite oderwane od realiów gry z serii Need for Speed? Nie, odpowiedź brzmi: takie, które łączą najlepsze cechy wszystkich wymienionych gier jednocześnie, dodając coś od siebie. I taką właśnie grą jest Crash Team Racing Nitro-Fueled. Recenzowana dziś gra jest remake'iem fenomenalnego tytułu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na pierwsze PlayStation, zgarniającego w większości ówczesnych branżowych pism maksymalne oceny. Oryginalne Crash Team Racing pokochały miliony. Spora część z tych milionów dziś jest dumnymi posiadaczami już czwartej generacji konsoli Sony i która przez ostatnie miesiące zastanawiała się, czy właściciel praw do uniwersum Crasha Bandicoota, firma Activision, podoła zadaniu i stworzy tytuł na miarę legendarnego już poprzednika. Szanse na to były spore, gdyż wydawca doskonale poradził sobie ze wskrzeszeniem oryginalnej trylogii przygód Szalonego Lisa. Tak, wiem, że to jamraj, ale czy w latach dziewięćdziesiątych też to wiedzieliście? Oraz również trzech części wirtualnych dziejów Smoka Spyro. O ile jednak poprzednie produkcje były niemalże identyczne z pierwowzorami, tak w przypadku odrodzenia wyścigów postanowiono nieco doprawić skostniałą formułę, co ostatecznie wyszło grze tylko na dobre. Ale po kolei. Crash Team Racing Nitro-Fueled to przedstawiciel dziś już nieco zapomnianego, choć powolutku wracającego do łask gatunku osadzonego w kreskówkowym świecie wyścigów z bohaterami danego uniwersum. Protoplastą tego typu gier, niezwykle popularnych pod koniec lat dziewięćdziesiątych, jest oczywiście seria Mario Kart, obecnie licząca już osiem części. Wydany na P S X-a pierwowzór miał być odpowiedzią Sony na rządzące na Nintendo sześćdziesiąt cztery wyścigi właśnie z wąsatym hydraulikiem oraz fenomenalne i dla wielu, w tym dla mnie, niedoścignione do dziś Diddy Kong Racing. Remake wyścigowego Crasha ma za zadanie odciągnąć graczy od wciąż fenomenalnego i to mimo pięciu już lat na karku Mario Kart osiem oraz bardzo udanego, choć niedocenionego przez graczy Team Sonic Racing. Grę wydano na wszystkie wiodące konsole P S cztery, Xbox One oraz Nintendo Switch. My testowaliśmy wersję na PlayStation cztery.
Jak w każdym wyścigu, wygrywa ten, kto pierwszy zamelduje się na mecie. Samo ciśnięcie pedału gazu to jednak za mało. By na mecie pić szampana do perfekcji należy wykorzystywać ukształtowanie terenu, chociażby w celu dodatkowego wyskakiwania na hopkach. Nie tylko skraca nam to drogę do upragnionej mety, ale przede wszystkim, jeśli skok był odpowiednio wysoki, gwarantuje naszemu pojazdowi dodatkowy dopalacz. Umiejętne zarządzanie doładowaniem to podstawa w tej produkcji. Najłatwiejszym sposobem na dodatkową moc dla naszego wózka jest dokonanie trzech udanych sekwencji odpalania dopalacza w trakcie sunięcia kontrolowanym poślizgiem. Na pewnym etapie rozgrywki, w zasadzie już od poziomu trudności określanego jako normal, bez umiejętności prawidłowego driftowania nie mamy szans na podium. Na szczęście jazda poślizgami jest nie tylko emocjonująca, ale i na tyle intuicyjna, że większość graczy jest sobie w stanie szybko przyswoić zasady częstej jazdy na turbo. Drugą nie mniej ważną sprawą są rozsiane w skrzynkach na całym torze power-upy. Ich ilość wprawdzie nie imponuje, ale paradoksalnie ich prostota jest jednym z największych plusów gry. Nie wszyscy wiedzą też, że zawartość rozsianych dość bogato na torach skrzynek można wykorzystać na więcej niż jeden ze sposobów. Przykładowo, w podstawowym wariancie butelkę ze żrącą cieczą można podłożyć pod koła nadjeżdżającemu z tyłu przeciwnikowi. Można, ale nie trzeba. Równie dobrze butelkę można rzucić jadącemu z przodu rywalowi lub też po prostu cisnąć szkłem z przykrą zawartością w naszego rywala. Dodatkowo wystarczy dziesięć sztuk z mnóstwa znajdujących się na trasie jabłek. Tak, wiem, że to owoce wumpa, ale czy też wiedzieliście o tym w latach dziewięćdziesiątych? A nasze power-upy ulegną wzmocnieniu bądź też zmienią swoje działanie. Rywalizować przyjdzie nam aż na czterdziestu czterech obiektach. Skąd aż tak duża liczba w remake'u? Otóż oprócz zawartości z pierwowzoru, na którą złożyło się osiemnaście torów, do dyspozycji graczy oddano czternaście dodatkowych tras z Crash Nitro Kart, które mogliśmy zagrać na PlayStation dwa. Do tego dochodzi dwanaście aren bitewnych, na których można wziąć udział w kilku trybach zabawy, od klasycznego deathmatcha aż po równie popularne przechwytywanie flagi. Trasy są w większości bardzo klimatyczne, różnorodne, wymagające oraz pełne smaczków i skrótów zarezerwowanych tylko dla danego obiektu. Często prowadzą przez różnorodne podłoża, na przykład skutecznie nas hamujące błoto, czy też trudny, jeśli idzie o sterowność lód. Różnorodność i ilość miejscówek do ścigania się jest na tyle duża, że każdy z grających znajdzie swoje ulubione szlaki. Bajkowe trasy przemierzać będziemy w większości sympatycznymi bohaterami ze świata przygód niedoszłej maskotki PlayStation. Odpowiedni wybór kierowcy może zadecydować o zwycięstwie już na starcie. Na tor z długą ilością prostych udamy się w skórze któregoś z zawodników najszybszych na prostych, kosztem zwrotności w zakrętach. I odwrotnie, na kręte zakręty wybrać należy kogoś z mniejszym przyspieszeniem i prędkością maksymalną, ale większą zwinnością.
Na graczy czeka multum możliwości rozgrywki. Solą produkcji jest oczywiście tryb Adventure, który posiada nawet fabułę. Bardzo szczątkową, ale zawsze. Możemy rozegrać go w oryginalny sposób, identycznie jak w ten z grze sprzed dwudziestu lat, bądź też w zmodyfikowanym i dużo ciekawszym trybie Nitro-Fueled. W obu trybach przyjdzie nam się ścigać w pojedynczych wyścigach oraz pucharach, a także w ich wariacjach, gdzie zdobywamy żetony zbierając rozsiane po trasie litery C T R, a także relikty, niszcząc jednocześnie skrzynki zatrzymujące czas podczas próby zmieszczenia się w danym czasie. Do tego dochodzą niespotykane w innych grach wyścigowych pojedynki z bossami i zbieranie kryształów na czas. Drugi z oferowanych trybów jest o wiele ciekawszy, gdyż można go dopasować do preferencji i umiejętności. W trakcie zabawy można dokonywać zmiany postaci, czy też skorzystać z dość bogatych możliwości personalizacji. Poczynając od postaci, których kolejne skórki, jak i samych bohaterów odkrywamy w trakcie progresu, poprzez selekcję i dobór pojazdu, które poza walorami estetycznymi nic nie wnoszą, aż po wybór poziomu trudności. Frustracja, złość i bezsilność są często na poziomie trudnym do opisania, podobnie jak częste zniechęcenie dzieci do tej gry. Tu z pewnością przysporzy niejednego siwego włosa nawet zadeklarowanym wielbicielom wirtualnego ścigania. A planującym pokusić się o platynę życzę po prostu dużo szczęścia oraz cierpliwości. Podsumowując, czy gra jest godna polecenia? Zdecydowanie po stokroć tak. Mimo całkiem sporej liczby minusów takich jak wyśrubowany poziom trudności, zdecydowanie zbyt długie ekrany logowania, brak możliwości obejrzenia powtórki wyścigu czy też niezbyt udana optymalizacja objawiająca się rozgrywką w jedynie trzydziestu klatkach na sekundę, gra wciąga jak przysłowiowe bagno, w którym zalety zdecydowanie wyprzedzają wady. Jeśli dodamy do tego fakt, że tytuł sprzedawany jest w niepełnej cenie, nie mamy się nad czym nawet zastanawiać. Zdecydowane i zasłużone dziewięć na dziesięć. Dzisiejszy growy serwis informacyjny w większości poświęcimy nowościom z targów E trzy, największej wystawie, przez którą przewijają się dziesiątki tysięcy osób z branży co roku. Zakończona niedawno impreza była jednak dużo skromniejsza niż zwykle. Głównie za sprawą Sony, które do Ameryki nie zawitało po raz pierwszy od wczesnego okresu premierowego PlayStation. Honoru konsolowców musieli więc bronić przedstawiciele Microsoftu oraz Nintendo. Zarówno Amerykanie, jak i Japończycy stanęli na wysokości zadania, prezentując sporo ciekawych tytułów na najbliższe miesiące. Niekwestionowaną gwiazdą targów było polskie studio C D Projekt, które z pompą zaprezentowało Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jednym z bohaterów gry został Keanu Reeves, który pojawiając się na konferencji prasowej poświęconej szczegółom gry, rozsławił polską produkcję na praktycznie każdy zakątek globu.
Szykuje się absolutny hit, tym bardziej teraz, gdy wiemy, że produkcja trafi na sklepowe półki w kwietniu przyszłego roku. Polscy gracze dzielą się na tych, dla których najlepszą polską produkcją jest Wiedźmin trzy albo Dying Light. Ja się zaliczam zdecydowanie do tej drugiej grupy, dlatego tym bardziej ucieszyłem się, gdy Techland potwierdził premierę drugiej części gry w okolicach wiosny dwa tysiące dwudziestego roku. Jednocześnie tytuł zostanie wydany na Xbox One, P S cztery oraz P C-ty. Po raz kolejny, tyle tylko, że piętnaście lat po wydarzeniach z pierwszej części gry, wcielimy się w postać Aidena Caldwella, by przemierzając miasto w sposób ekstremalny walczyć o przeżycie, eksterminując zainfekowanych wrogów. Final Fantasy siedem Remake rodzi się niemalże w bólach już od lat. Tym razem jednak wszystko zmierza ku szczęśliwemu końcowi, gdyż na E trzy Square zaprezentowało trailer produkcji.
These sewer rats appear to call themselves Avalanche Surf.
Jak można się było domyślić, gra wygląda fenomenalnie i takich też ma dostarczyć wrażeń graczom.
You can have it for saving my life.
Tytuł zadebiutuje w marcu przyszłego roku jako ekskluzyw na P S cztery. Psychonauts dwa to moim zdaniem jedna z ciekawszych zapowiedzi tegorocznego E trzy. Cieszy fakt, że podupadający projekt wziął pod swoje skrzydła Microsoft, który dodatkowo nie skasował niejako z automatu konwersji na P S cztery. Tak więc gra pojawi się, jak pierwotnie planowano, na Xboxie One, P C oraz właśnie konsoli Sony. Niestety na ten moment nie znamy dokładniejszych szczegółów wydania. Pesymiści przebąkują dopiero o roku dwa tysiące dwudziestym. W moim osobistym rankingu najważniejszą grą targów było jednak The Legend of Zelda Link's Awakening. Od jej oryginalnego wydania na konsoli Game Boy rozpoczęła się dla wielu graczy nieprzerwana przygoda z grami z serii Zelda. Remake tytułu cieszy tym bardziej, że zewsząd dochodzą głosy, jakoby gra była bardzo wierna pierwowzorowi. I bardzo dobrze, gdyż tytuł był niemalże produkcją idealną. Premiera jeszcze jesienią. Dla większości graczy z całego świata absolutnym hitem była jednak zapowiedź sequela The Legend of Zelda Breath of the Wild. I mimo że g-, druga część arcyhitu Giganta z Kyoto powstanie najprawdopodobniej dopiero na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a na dziś nie znamy żadnych dodatkowych szczegółów, będzie to jeden z najgorętszych tematów na internetowych forach i w branżowych portalach zapewne aż do momentu wydania.
Take a dark turn.
Luigi's Mansion trzy to mój kolejny faworyt.
We begin our tour by taking in some sights and sounds.
Tym razem brat słynnego hydraulika będzie miał za zadanie oczyścić z duchów hotel, w którym wąsaty Mario się zatrzymał.
You may never leave. You want to leave.
Zmiany w grafice i dźwięku będą raczej kosmetyczne, dużo więcej nowości zobaczymy w rozgrywce, która została uzupełniona między innymi o możliwość schwytania przeciwnika po to, by za chwilę go użyć przeciwko innym wrogom.
The other guests certainly don't plan to move on. They're ghosts, after all. Rather aggressive. Simply scare them with the strobulb and suck them up.
Czyli to samo, co potrafią Yoshi i Kirby, ale oni nie potrzebują do tego niezwykle zabawnej aparatury.
Luigi's new Poltergust G zero zero has the powerful suction capabilities required and other new features as well.
Premiera gry ma nastąpić jeszcze w tym roku. Dla nieco starszych użytkowników Switcha świetną propozycją będzie z pewnością Alien Isolation. Znany z innych konsol horror z ksenomorfem w roli głównej za sprawą mrocznego i gęstego klimatu powinien przerazić nawet najtwardszych zjadaczy horrorów. I niewiele tutaj da granie w trybie przenośnym.
Po ubiegłorocznej premierze na Switchu zremasterowanej trylogii przygód Crasha Bandicoota oraz wydaniu w tym roku recenzowanego w części pierwszej naszego programu Crash Team Racing Nitro-Fueled, tym razem kolej padła na sympatycznego smoka o imieniu Spyro. Świetna mechanika, piękna grafika, doskonały dźwięk oraz trzy gry w jednym pudełku. Czego chcieć więcej? Może tego, aby wakacje dobiegły już końca, gdyż planowany termin rozpoczęcia sprzedaży gry to trzeciego września. Pomijając E trzy, dla wielbicieli flagowej konsoli Nintendo również szykuje się ciekawy, najbliższy okres, obfitujący tradycyjnie w mnóstwo gier niezależnych. Jednym z nich jest Skulls of the Shogun, strategia turowa oparta na kanwie japońskich opowieści, wyprodukowana przez Amerykanów ze studia seventy bit, autorów gier z serii Galax. Premiera już niebawem, bo jedenastego lipca. Jak zwykle prezentujemy również pozycje dla najmłodszych. Wśród kolejnych gier zmierzających niechybnie na pstryczka zapowiedziane jest między innymi Bubsy Paws on Fire. W klimatycznej platformówce w uniwersum znanego już ze świata rozrywki gier wideo Bubsy'ego przyjdzie nam wybierać spośród aż czterech bohaterów, z których każdy charakteryzuje się odmiennymi umiejętnościami. W tytuł będziemy mogli zagrać tuż przed powrotem dzieci do szkoły, a konkretnie dwudziestego ósmego sierpnia. Tradycyjnie w naszym zestawieniu nie mogło zabraknąć opracowywanej propozycji na urządzenia mobilne. Spośród zalewów zapowiadanych w najbliższym czasie na iOS oraz Androida tytułów najciekawiej prezentuje się najprawdopodobniej Pokémon Masters. Będzie to niezwykle ciekawe połączenie wszystkiego, co znamy z japońskiej serii ze świeżymi pomysłami, głównie w sferze dość mocno zmodyfikowanej rozgrywki. Ukłonem w stronę wiernych wielbicieli marki jest cała gama bohaterów znanych z poprzednich części. Żądnych nowych wrażeń zaspokoić powinien przemodelowany system walki oparty w nowej produkcji o internetowe pojedynki trzech na trzech. Wielbicieli singla uspokajamy. Będzie również możliwość grania w pojedynkę. Premiera tytułu już w wakacje. Produkt będzie darmowy, ale jak to w przypadku tak wydawanych gier, mikrotransakcje będą obecne praktycznie na każdym kroku.